Wspominałam to na początku. Pomysł urodził się w wakacje. On tak sobie dojrzewał, dojrzewał, dojrzewał. Po drodze był ten splot cudownych zdarzeń i tych cudownych ludzi, którzy każdy gdzieś tam na tym etapie kolejnego tego działania dokładał swoją cegiełkę, że jest finał w postaci festiwalu i tych pięknych spektakli, które przez 3 dni miały miejsce. I też jak wspominałam na początku, nie chcieliśmy, żeby to była sztuka dla sztuki. Zależało nam bardzo, żeby pokazać wszelkie formy tej pięknej sztuki teatru. Mieliśmy teatr oczywiście żywego planu. Był teatr lalkowy, był teatr ruchu, teatr poezji, był teatr dzisiaj piękny poranek dla dzieci, kiedy cała sala, no dzieci chyba wyszły zadowolone, połączone z działaniami teatralnymi, z szukaniem tych ciasteczek w parku. To wszystko jest bardzo piękne i budujące i my jako organizatorzy jesteśmy przeszczęśliwi. Przeszczęśliwi, że na wszystkie spektakle w zasadzie sala była wypełniona po brzegi. Może to już znużenie, dzisiaj trzeci dzień, ale ciągle jesteście Państwo, za co jesteśmy serdecznie Państwu wdzięczni. Oklaski jeszcze dla publiczności będą specjalne podziękowania dla publiczności, bo tak jak na pierwszym wykładzie, niestety już nieobecny pan Michał Rzepka, reżyser teatralny, który tym pięknym też wykładem, tak, to była tak jakby inauguracja tych naszych dni, powiedział, że dwie rzeczy najistotniejsze, no to oczywiście aktor i widz, ale ja myślę, że można to też postawić tu znak równości, widz i aktor. Wtedy dopiero może zadziałać, wtedy dopiero może zaistnieć teatr. Muszę Państwu niestety już tutaj też z przykrością powiedzieć, że nie wszyscy pozostali na ten uroczysty finał. Opuścił nas już właśnie pan Michał Rzepka, ale ja myślę, że on gdzieś tam nas w trasie daleko słyszy. Wspaniałe warsztaty, młodzież jest bardzo zadowolona, bo to jest ten walor edukacyjny i ten walor szkolenia warsztatu, bo sama wiem, jeżdżąc z teatrem, już kończymy, jak niezmiernie istotne są warsztaty, jak wyjeżdżamy. My korzystamy też, zawsze chodzimy, są warsztaty dla instruktorów, dla młodych aktorów, można się naprawdę przez kilka dni wiele nauczyć. Więc podziękujmy. Był pan Michał Rzepka, reżyser, prowadził warsztaty. Dziękujemy bardzo. Mówię, że będzie nas słyszał.
Odjechał również pan Henryk Hryniewicki, który dzisiaj jeszcze się prezentował ze spektaklem dla dzieci, wczoraj ze spektaklem dla dorosłych. Ja chciałam dzisiaj przy pełnej sali, dziękując mu, wręczyć mu taką też piękną pamiątkę. Tutaj otrzymałam ze starostwa powiatowego naszego niedźwiadka, zrobionego przez panią Ewę Wosinek, piękną, własnoręcznie wykonanego takiego misia z naszym herbem Radzynia, ale wręczając mu, niestety już bez Państwa, szkoda, bez Państwa obecności, kiedy otrzymał tego misia, to go pocałował. Pocałował i powiedział, że mam to powiedzieć, po prostu publiczność radzyńska jest wspaniała. Jest wspaniała, więc przekazuję to Państwu, brawa dla Państwa Hryniewickich, bo on był z małżonką również. Ze scenarzystką panią Barbarą Hryniewicką prowadzili warsztaty z konstrukcji lalek i z animacji lalki. Opuścił nas również też pan Henryk Kowalczyk. A pan Henryk Kowalczyk to w moim sercu zajmuje szczególne miejsce, ale naprawdę przed rozpoczęciem tego spektaklu jeszcze otrzymałam od niego telefon i powiedział tym swoim takim pięknym, aksamitnym głosem, z taki piękny tembr głosu, powiedział, że jest też z nami, wspiera nas tutaj bardzo. Świetny pomysł, oby tak dalej trzymać. I liczy też, że to nie będzie impreza jednorazowa, że jednak wpisze się na stałe do kalendarza imprez naszego miasta. Przekazuję najserdeczniejsze pozdrowienia z Lublina i dziękuję za zaproszenie. Był takim głównym doradcą, głównym konsultantem od spraw artystyczno-merytorycznych pan Henryk Kowalczyk. Brawa dla niego. Teraz już pożegnaliśmy tych, którzy odjechali. Serdecznie im dziękujemy, ale cała sala jest, są teatry, które były zaproszone, są osoby, które, tak jak wspomniałam, pomogły nam w tym przedsięwzięciu. I proszę Państwa, specjalnie dla tych, bez których niemożliwy byłby ten festiwal, jest ten złoty dywan i bardzo proszę, będziemy pomagać. Ja nie wyobrażam sobie, żeby po innej stronie Państwo na scenę wchodzili. Będę tutaj tak po kolei wymieniać osoby, dzięki którym były możliwe te spotkania teatralne. Zapraszałam pierwszego dnia do Złotej Loży, żeby wszystko w kolorystyce grało. Teraz zapraszam złotym dywanem na scenę Może rozpocznę od naszego złotego sponsora. Niestety już dzisiaj nie ma również ani pani Anny Krajewskiej, ani pana Jarosława Zawadzkiego, ale jest pan Marek Kula, dyrektor doktora Gerarda, przedsiębiorstwa doktor Gerard w Radzyniu Podlaskim i wszystkie te... Teraz właśnie pan będzie miał najwięcej prezentów. Wszystkie te prezenty przekażemy na pana ręce i podziękowania. Pan Marek Kula, serdecznie zapraszam złotym dywanem złotego sponsora. Pozwólcie Państwo, że odczytam podziękowanie dla pana Marka Kuli za okazaną pomoc, za życzliwość, za wsparcie oraz za zaufanie, bo to nie były już kolejne dni, to pierwsze i w zasadzie Państwo zaufali w ciemno. Za zaufanie w realizacji projektu Spiżarnia Teatralnych Smaków. Serdecznie dziękuję. I jeszcze tutaj jest taka osoba, która nam dostarczała cały czas ciasteczka, więc panie dyrektorze, proszę również na ręce pani Anny sposób przekazać, bo my pamiętamy o wszystkich. Najserdeczniejsze podziękowania. Te wszystkie ciastka, które dzisiaj wisiały w parku, to właśnie pani Ania nam przekazała. Serdecznie dziękuję. Przekazuję tutaj, będzie kto będzie, pan dyrektor będzie wręczał podziękowanie. Dziękuję bardzo. Duże brawa i proszę nie schodzić, bo będzie pamiątkowe zdjęcie. Pani Annie Krajewskiej, prezes zarządu NBS Communication Warszawa. Duże brawa. Jest pan Marek Kula. Nie, pan będzie odbierał. Oczywiście, zapraszamy jeszcze raz. Dla pani Anny Krajewskiej. I proszę nie schodzić ze sceny, bo będzie pamiątkowe zdjęcie. I również pragniemy bardzo serdecznie podziękować panu Jarosławowi Zawadzkiemu, prezesowi zarządu przedsiębiorstwa Dr. Gerard, który jest dzisiaj nieobecny, ale proszę od nas przekazać najserdeczniejsze podziękowania. I proszę zostać, można spocząć sobie na fotelu, na rekwizycie scenicznym. My, proszę Państwa, co my tam wręczamy? Ja już mówię, wszystko, co promuje również Radzyń. I chcieliśmy połączyć, bo tak pierwsze pytanie, kiedy wtedy, jak spotkałam się z panią Anną Krajewską, pytała mnie, w jaki sposób można połączyć działania teatralne z ciasteczkami. I tu jest taki produkt, proszę Państwa, jak dwie głowy, jak się coś pomyśli. To jest taki produkt i tutaj będą te osoby, które uhonorujemy, to będziemy to wręczać. To są ciasteczka teatralne i pozwólcie Państwo, że odczytam właśnie jeszcze skład tych ciasteczek. Mam nadzieję, że produkcja będzie Już teraz szła na całego. Ciasteczka teatralne doktora Gerarda, skład szczypta fantazji, szklanka wyobraźni, dwie łyżki talentu, garść kreatywności, łyżeczka dystansu. Wszystkie składniki wymieszać na scenie, masę wyłożyć do foremek aktorskich, piec w rozgrzanej do czerwoności sali przy pełnej widowni w temperaturze 180 stopni przez godzinę. Ciasteczka teatralne najlepiej smakują podane w premierowy wieczór, termin przydatności 12 miesięcy, należy przechowywać w spiżarni teatralnej. To jest nasz festiwal honorowym patronatem objęły, tak jak wspomniałam wcześniej, dwie najważniejsze osoby w naszym mieście i w powiecie. Więc zapraszam na scenę starostę powiatu radzyńskiego pana Lucjana Kotwicę oraz pana burmistrza miasta, pana Jerzego Rębka. Złoty dywanik, proszę bardzo. Panie dyrektorze, proszę o wręczenie upominków. Czy jest pan tak? Z złotym dywanem, brawa. Czy jest? Teraz, żeby podziękować sponsorom, to ja rozpocznę, państwo dokończycie. Ciasteczka najlepsze na kaszle.
Widownia sponsorom
Widownia sponsorom. Dziękuję Państwu, panom bardzo. Proszę jeszcze o pozostanie, bo teraz będzie zaraz wspólne zdjęcie. Teraz osoby, bez których nie odbyłby się festiwal. I pragnę zaprosić w kolejności występujących zespołów, zespoły i oczywiście z opiekunem. Zapraszam Teatr Straszydełka ze Sławkiem Żuką. Proszę na scenę. Teatr Straszydełka, Złoty Dywan. Zapraszam Teatr Małych Form Sylaba z panem Romanem Uścińskim. Proszę bardzo. Brawa, piękny monodram. Teatr Satyry Zielona Mrówa Lublin i Robert Kaczorowski i Małgosia. Proszę bardzo.
Teatr Poezji Łuków, Sławek Żyłka ponownie. Duet męski bez nazwy. Adam Sokolnicki, Karol Grochowski. Teatr już kończymy, Radzyński Ośrodek Kultury. I to są nasi sponsorzy, to są nasze teatry. Mamy jeszcze tak zwane takie osoby, które w szczególny sposób pomogły nam w realizacji tego przedsięwzięcia. I jeżeli jest na sali, zapraszam bardzo serdecznie panią Małgorzatę Popek. Ale brawa dla pani Małgosi. Pana Łukasza Rębka za to piękne oświetlenie w parku, który nam użyczył. Tego oświetlenia jest pan Łukasz? Brawa! I pana Sławomira Sałatę, prezesa PUK. Nie przyszedł, szkoda, nie żałuję, ale oklaski. Proszę Państwa, mam również taki specjalny dyplom, gdzieś tutaj Beatka mi miała podać. Beatko, jest Beatka, specjalny dyplom. Ja bym tu jeszcze, wiecie Państwo, może żeby nie przedłużać, bo tak dziękujemy Mateuszowi, Romanowi, Wojtkowi, Andrzejowi, który zrobił foldery. Komu ja tu jeszcze? Pani księgowej mojej kochanej, która to wszystko liczyła. O, i co? To ja pozwólcie Państwo, nie spieszcie się, przeczytam, dobrze? Tak już mam tu w kolejności mi Pani księgowa ułożyła. Dziękujemy serdecznie panu Pawłowi Żochowskiemu. Będziemy wręczać, dobrze? Panie Paweł Popek, tak. Swój dyplom później wręczymy. Pani Beatce Piekutowskiej. Panu Andrzejowi Żyłce.
Romanowi Kotowi, Wojtkowi Gilowi, wszystkim pracownikom Radzyńskiego Ośrodka Kultury. Będzie dyplom wisiał na tablicy ogłoszeń, Mateuszowi Kupciakowi, wolontariuszom z kawiarni kulinarną, Dominice Gomułce, Wojtkowi Matuszewskiemu. Zawczasu dziękuję panu Radkowi Mrożkowi, który będzie dzisiaj śpiewał. Panu Mateuszowi Nowakowi podziękujemy po spektaklu i dziękuję, tu jest autentycznie wypisane, wspaniałej radzyńskiej publiczności. I tak się zastanawiam, na czyje ręce ja tu złożę dyplom. Do pierwszego rzędu się udam i tutaj na Państwa ręce złożę dla wspaniałej radzyńskiej publiczności. Teresko, na Twoje ręce może złożę. Dziękuję bardzo. I teraz będzie taki wierszyk, że teraz podziękujemy publiczności. Ja rozpocznę, a wy od razu załapiecie, bo jak to aktorzy. Dobrze? Jak to powiedział Juliusz Cezar, jak przekraczał Rubikon, kości zostały rzucone. To my odwrócimy. Rzucone zostały kości, oklaski dla publiczności! Jeszcze raz. Rzucone zostały kości, oklaski dla publiczności! Dziękujemy bardzo publiczności.